Obiecałem Wam pokazać też, jak robię śniadanie na następny dzień. Przygotowałem sobie wagę. Taką wagę możecie kupić nawet w Rossmannie. Całkiem niedroga. Ma funkcję tara. Na śniadanie akurat jem dosyć niedużo węglowodanów. Płatki owsiane górskie. Wsypiemy sobie jakieś pięćdziesiąt gramów płatków owsianych. Dalej. Garść, garść orzechów, migdałów. Wszystko mamy pod ręką. Lecimy dalej. Odrobinę siemienia lnianego, jakieś dziesięć gramów. Troszeczkę rodzynek dla smaku. Sięgamy z powrotem do naszych supli. Czekoladowo-bananowa odżywka Impact Whey Protein. Mamy jedną i pół miarki. I w zasadzie oprócz tego przygotowuję jeszcze sobie tylko jajka. To przygotowuję, postawię sobie już na jutro gotowe. Jajka są, patelnia przygotowana. Będziemy smażyć na cooking sprayu. Rozpylamy coś takiego, wrzucamy jajka, mieszamy. Kiedyś robiłem sobie też to wszystko razem w postaci takiego e, placka owsianego, ale trochę mi się znudziło. Tak naprawdę zwykła jajecznica jest, jest równie smaczna. Mi to się akurat nie nudzi. Mogę jeść to cały czas. Mamy jeszcze Pepsi. Zaraz sobie przygotujemy jeszcze sobie kawę na jutro. No i co? I uderzamy na miasto. Ładna jest pogoda. Właśnie przed chwilą wróciliśmy z basenu. Fajnie było się wykąpać. No, lekka opalenizna jest. Skakujemy zaraz z powrotem na wyspę. Jedziemy na pyszną kawkę.